Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to będzie kolejny darmowy opening. E, tym razem otworzymy chyba dziesięć lub jedenaście skrzyń. Oczywiście wszystkie e, skrzynki otworzymy e, fragmentami. Może ja to przewinę z tymi fragmentami. Co ja bym chciał na Nordiku? W sumie? Każda skórka będzie mi odpowiadać. Czempiony raczej nie, no tutaj raczej mi nie będą, tutaj raczej nie. Bardziej na Westie by mi się przydały czempiony, bo tam mam tylko szesnaście. No i rankedy, no ciężko się gra z samymi postaciami o, po czterysta pięćdziesiąt. Ale easy, easy peasy. Otwieramy, co tu się stanie. Jeżeli chcecie więcej openingów, to wiecie, co zrobić. No i lecimy. Otwieramy. Pierwsza skrzynka. Nie, nie ma włączonego tego, już wiem. Zaraz włączę. Fiora, no na pewno mi się przyda. Bardzo gram to, bardzo często gram top lane'em. Bardzo, bardzo. Dobra, następna skrzyneczka. A teraz jest chyba nas za głośno. Ale niech będzie. I... Co? Nie. To jest chyba kara jakaś. Co to ma być? Ja nie chcę Jaxów. Tak, tym na pewno gram. Nigdy chyba tym nie grałem. Może, może raz na całe, przez trzy sezony. No nieźle. Nieźle się zapowiada. Jakaś skórka do A D Carry. Do Vayne. Super do Vayne. Yy, tak? Klejnot. Shit. Dobra, zostawiamy sobie i idziemy na Westa. Z W. No dobrze, jesteśmy już na Westie. E, no i sobie zamienimy te fragmenty. I co ja bym tutaj na Westie chciał? Jeżeli chodzi o czempionów. Nami na pewno, Barda bym chciał. Ezreala, Luciana, yy, Vayne. No w sumie z Mina to Branda bym tylko chciał, bo resztą tam raczej nie gram za często. Może jakaś Queen jeszcze by była ok, Thresh w sumie. I resztę to ja nie chcę. Nie chcę jakichś Jaxów, Fior. Nie, ja nie chcę takich zawodników. Rozumiem, jakbym jeszcze tym grał, to by było super. Ale jeżeli ja nie gram tymi czempionami, no to na co to komu? Eee, mam nadzieję, że chociaż jeden, jedna postać jakaś fajna mi wyleci. W sumie... Nie wiem, czy tu bardziej bym chciał skiny, czy postacie na tym Westie. Dobra, to może lecieć co... Dobra, niech się wole... dzieje wola nieba. Lecimy z skrzynią. No, co mi dacie tym razem? Super, off-tank, którym nie gram. Dobrze. No dobry opening się zapowiada, naprawdę. dziesięć na dziesięć daje. A, Twitch, okej, aha, to na Westie, na, na Nordiku mam podobnego. No dobra, no fajnie, Twitch A D Carry, może być. Eee, Blitzcrank. No dobra, niech będzie.
Dobrze, że nie jakiś, nie wiem, co tam jest taki śmieszny. Mundo postać, to też bym nie chciał. Tran, tak średnio, ja tym, to też top jest. Nie no, trochę przegryw. Nie no, bez jaj. Nie róbcie tego mi. Please. Jakiś, jakiś dobry skin dla mnie, albo postać. Bard, dawaj, Vayne. Please. No, dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, przyda się na pewno. Bardzo fajnie. Dobrze jest, lecimy. No przegryw, no tyle w temacie, no. Mam nadzieję, że wam taki opening się podobał. Eee, no dla mnie to ka- katastrofa, co tu się stało. No nie wiem. No ja nie wiem, co ja z tym zrobię. Co, Psionem nie gram. Dobra, ty to nara, na, na pewno tego, tego dziadostwa nie będę miał. Ile ty Nocturne dajesz? dwieście dziewięćdziesiąt. No w sumie Nocturne cztery osiemset, B trzy. Nie no dobra, niech sobie będą, daruję im życie. To jakiś Trundle wyleciał. No dobra. Nie no, jedynie to Sejuani może być. Jedynie to Sejuani. Całkiem, całkiem fajnie wizualnie wygląda. Więc co, mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć, bang! Pau!